Widać mnie, widać mnie. Dzień dobry. A poczekajcie tutaj.
Nas też widać? Widać, widać.
Nie w tą stronę. Tu, du, du, du.
Wszyscy, nie, teraz ciebie nie ma.
Dobrze jest.
Jestem.
Dzień dobry.
Dziewczynki, chłopcy, dzień dobry. Mikroratyński tutaj jest, a to są państwo ratyńscy, a to jestem ja łysy.
Kuba nam ostatnie tematy na przebudzenie Feniksa
Dzień dobry.
Ja wam coś pokażę.
notuje właśnie.
Wnikliwi będą wiedzieli, o co chodzi. Mm, no, wszystko jasne.
Jakby ktoś jednak nie wiedział, o co chodzi, to to jestem ja.
To jest Krzysio.
I tego nie rysowałam ja.
<laughs> Nie.
<laughs>
Inaczej mówią. Dziewczynki, chłopcy, dzisiaj ostatni dzień zapisów na Przebudzenie Feniksa. To taki warsztat y, pozwalający wyjść z uzależnień. My będziemy...
A my właśnie dlatego tu jesteśmy, że cały czas pracujemy, ostatnie szlify
No.
Tak.
robimy, żeby było to jak najlepsze, jak najfajniejsze.
Wiecie, że już jest dzisiaj. Tak chciałem wam powiedzieć, że dzisiaj jest dzisiaj. Wy to oglądacie dzisiaj, ale jest dzisiaj jeszcze takie dzisiaj, że jeszcze nie dzisiaj. Namieszałem coś, nie?
Nie, zupełnie nie.
Nie.
Wszyscy wią.
My tak ciężko pracujemy, że my właściwie nie wiemy, czy to już jest dzisiaj, czy już jest dzisiaj.
Chodzi o to, że dzisiaj jest, że dzisiaj tylko do północy jeszcze na tego Feniksa się można zapisać. Jutro, jak już ktoś sobie przypomni, to już nie będzie takiej opcji.
Tak.
Dopiero za kilka tygodni, jak to przemontujemy, zgramy, to, to będzie można potem dostęp sobie.
Wyślemy. C S W dwadzieścia cztery rabatuje o piętnaście procent. Zobaczcie, jaką Ratyńska sobie fajną bluzę kupiła.
Nie tylko zresztą Feniksa.
Patrzcie, widzicie?
No, jedyny zauważył. Mąż nie zauważył.
No. Kurde, też taką chcę.
Bo ja tyle mam tutaj <laughs> rzeczy do zrobienia, że
Hmm.
Słuchajcie, owijamy Ratyńskiego
już nic nie widzę.
Mama, co ty napisałeś?
taśmą klejącą, żeby nam nie pękł. Tak, tak robi bardzo mocno.
Ewa! Ale ładnie.
Tak? Owinęliśmy go duct tape'em. On tutaj ma koszulkę i wszystko, on jest naprawdę taśmą owinięty.
Ja mam tutaj koszulkę, która pokazuje trochę, jak się czuję.
Tak. Czuję się jak...
I, i zaraz co się z nami stanie.
Tak, my ten.
Nie, raczej ze sprzętem, który nam tyle robi numerów.
Nie, bo wy wiecie, rzecz jest taka, że my strasznie tutaj, dużo jest tego, my marudzimy trochę, a Ratyński jest tutaj mózgiem tego wszystkiego i dopina to wszystko technicznie. Nie jest mu łatwo, no więc...
I właśnie postanowiliśmy okręcić Krzyśka duct tape'em, żeby nam nie pękł. Bo już nam chciał eksplodować, ale Małgosia mówi, dobra, okręcamy, okręciliśmy i się jakoś trzyma. Dobra, my spadamy. Yy, Przebudzenie Feniksa kropka p l, piętnaście procent na C S W dwadzieścia cztery.
Mama, co tutaj napisałem?
Black.
Widzimy się w sobotę i w niedzielę na Przebudzeniu Feniksa.
Black.
I naprawdę, jeśli jesteś
Czekajcie, bo muszę wam coś...
Black?
współuzależniona, współuzależniony, no to ciśnij, bo to naprawdę warto.
No i to ja to wyjmę.
A jeśli jesteś uzależniony, uzależniona, to tym bardziej.
O, to ostatnia kartka.
Widzimy się w sobotę. Tak, to dla mnie.
No bo to samo.
Widzimy się w sobotę, w sobotę i w niedzielę. To państwo ratyńscy, to mikroratyński. Do widzenia.
Jeszcze pokażemy wam, bo Kubuś właśnie napisał swoje pierwsze... A nie wiem, czy to widać.
Widać. Co napisał?
No popatrz.
Dupa.